Cześć, siemano, z tej strony Koker, a dzisiaj wam zaprezentuję giereczkę 2 na 2 w Headwarsy. Grałem dzisiaj skrytym. Wykręciliśmy bardzo dobry wynik, bo chyba najlepszy jak dotąd. Zapraszam do oglądania i sorry za to, że nic tam nie gadałem na odcineczku, bo tak spontanicznie po prostu włączyłem nagrywanie, nie wiedziałem, że wygramy aż tak szybko. Nie wiem, czy to też się zalicza do tego, że wygraliśmy tak pełnoprawnie, bo ludzie się zrage'owali i po prostu wyszli z tej gry. No ale mam nadzieję, że wam się spodoba, oglądnijcie do końca, skomentujcie i napiszcie, czy chcecie poradnik, jak grać w Headwarsy, czy nie, bo to jest nowy tryb, dużo osób nie wie, jak w to się gra i chciałbym wam pokazać, jak i o co w tym chodzi. Więc zapraszam do oglądanka, zostawcie łapkę w górę i subika, jak ktoś jest nowy, i komentarz, czy chcielibyście, czy nie. Żółwiczek.
Neta, no ta. Jest nagrywanie jak coś.
Dobra. Szkoda, że tamtej gry nie nagrali.
No nie.
Ale screena.
Ogólnie to 7 minut zajęła nam tamta gierka.
Tamta gra to był PogChamp totalny.
Widzowie.
Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Dobra, to tego to, że klikamy dalej.
Bum, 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 ba, pa, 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 pa.
Chłopie, my jesteśmy jakimiś speedrunnerami w Headwarsy, chłopie.
No.
Pog. Dobra, wiem, co się zrobi.
A tamta gierka była piękna.
No! Rekord świata normalnie. O ile jakikolwiek jest rekord.
O kurde, ty kupiłeś też, tak? Ja też.
No to się to trudno. I tak potrzebne żelazo.
Daj mi złoto, daj mi złoto. Dawaj mi złoto tylko. Albo idź tam na generatory żelaza, a ja pójdę na złoto i tyle.
Poczekaj, tylko jeszcze jedno żelazo. No to się i tak będę podłapywać trochę. O, mam pomysł. Cały ekwipunek trzeba ze żelazem zupełnie.
Patrz, co już mam.
Piona. <laughs> Ziom, patent. O dobra, trzeba jeden łóżko obudować. Na najbardziej odwal sposób. Cyk, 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 cyk. Że my im tak szybko że my ich tak szybko doprowadziliśmy do depresji, że sami wyszli.
<laughs> No.
Kiss my depression.
Dobra, idę teraz tego. Muszę się podbudować. 4 kratki. Dalej się nie... No i tak mnie teleportowało. Wełny. Wystarczająco. Będzie
Kurde, siekierę kupiłem. To znaczy...
Trudno.
No, siekierę.
Skrzynki jeszcze nie mamy. To jeszcze kupię kamienny mieczyk. Tą i skórzaną zbroję za 16 i ja już więcej nie potrzebuję niczego. Bo i tak z tym zginę. Daj żelazo.
Ja potrzebuję na ten. Też sobie seta zrobię.
Nie potrzebuję na wełnę. Dobra. Ziomsztaj. Masz. Masz. I mi nic więcej nie jest potrzebne. To już ja jestem już uzbrojony, idę klikać.
<laughs> Jeszcze 2 minuty mamy, chłopie.
No my już mamy ten, już mamy uzbrojenie takie jakie potrzebne jest. I skrzynkę kup, skrzynkę kup. Jeszcze diaks mieczyk zdążymy zrobić.
No ja już mam.
<laughs> Ja pierdzielę. To my tu już jesteśmy 5 minut, to my jesteśmy w stanie się uzbroić na maksa, chłopie.
No, na maksa.
Tak już, że przeciwnicy depresji mają. Masz enchantowany łuk?
Ta.
<laughs> Ja pierdzielę.
Tylko jeszcze nie na ten najlepszy poziom. Muszę jeszcze 6 dozbierać. Ale mam TNT.
Dobra, to ja się już przygotuję. Jeszcze ten 50 sekund.
Jedno.
No tam jeszcze ten, to jeszcze rób, zanim ja się dobuduję, to wiesz, jak będzie krytyczna sytuacja, to ci będę mówić. I super itemów nie mam. Sobą to mi ich szkoda nie będzie. Te generatory złota zresztą wybuchną, ulepsz je, jak możesz. Albo nie, szkoda pieniędzy.
Nie no, one już są niepotrzebne ogólnie.
Ja cię. Ziomstein. Ziomstein ogarnia totalnie gierkę. Dobra. Ja się przygotowuję. 10 sekund.
Ty, bo ja ci mogę zrobić jakiś łuk, jak chcesz.
8. Po co? Ja nie umiem strzelać z łuku. Dobra, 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 dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Idę.
Jak będziesz widzieć typa, to od razu go ten. Wyjaśniaj go.
No ja już idę za tobą. Budują się.
Tak, chłop się buduje, no. Chłopa wyjaśnij od razu. To nie ma sensu. No wyjaśnij, dajesz go, trafiłeś. I ucieka. Dobra. Masz wełnę?
No mam stack. Dropnąć ci?
Nie, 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 ja mam, starczy mi. Tylko mówię, żebyś sobie obudował te krzyżyki, ja się buduję dalej do przodu. O, oni w ogóle główek nie mają ubudowanych. Co za typy. Już mi chyba
Trzymaj refa chociaż zjesz. O, czekaj.
i tak zginę. Nie, nie dawaj mi refa.
No dobra.
Uważaj, uważaj, typ idzie, typ idzie, ja zginę.
Łuk, łuk, łuk.
Kurde, spadłem. Ale ty, ja zaraz do ciebie dobiegnę, bo nic nie straciłem praktycznie. Idź, idź, dajesz, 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 dajesz. Wyjaśnij chłopa. Idę ten, kupię coś. Mieczyk. Diaks miecz. To już nie wiem po co.
Nie ma.
Dajesz. Dobra, idę do ciebie.
Ja mam cooldown.
A, wyszedł, wyszedł jeden. Zaraz ten drugi też wyjdzie. Będzie rekord. Szybko, szybko, szybko!
Nie no, chcę chyba powalczyć.
Idę tym.
Niż drugą, dobra.
GG!
Jest nowy rekord.
GG! 6:39.
6.39, rób screena.
Ma screena. Nie.
6.39 widzowie. <laughs> Nice.
Pog. Jak my tak będziemy ten,
No dobra, ja... Dzięki widzowie za oglądanie, trzymajcie się, yo. <laughs>
to jeszcze.